W czasach, gdy rycerze nosili zbroje cięższe od swoich marzeń, a konie były jedynymi istotami w królestwie, które naprawdę rozumiały logikę świata, żył rycerz o imieniu Guram. Był Gruzinem o sercu tak wielkim, że w jego wyobraźni mieściło się całe królestwo, a jego głowa pełna była idealistycznych wizji. Chciał uratować świat, stać się legendą i zachować wieczną młodość. Jego towarzyszem był Cheval de Sureau, francuski rumak o pysku tak sarkastycznym, że każde jego mrugnięcie wydawało się komentarzem do ludzkiej głupoty. Koń był silny, zdrowy i sprawny, a jego każdy ruch emanował siłą i pewnością. Machając ogonem z ironiczną elegancją, obserwował entuzjazm Gurama z wyraźną dezaprobatą. Guram dowiedział się o eliksirze młodości, napoju, który miał zachować młodość na zawsze. Jego serce zabiło mocniej. Wyobrażał sobie wieczną przygodę, niekończące się walki z potworami, triumfy nad złymi czarownikami i niekończące się opowieści o jego własnej odwadze. Nie przeszkadzało mu, że jego wiedza o alchemii była mniejsza niż jego umiejętność przewracania się w zbroi. Cheval przewrócił oczami tak mocno, że Guram przez chwilę pomyślał, że koń zamierza wystrzelić je w kosmos. Naprawdę, panie, teraz będziemy ratować eliksir, który nie tylko zachowuje młodość, ale którego skutków ubocznych nie znasz, ale pewnie to szczegół. Pomyślał koń, machając nogą w rytmie dramatycznego westchnienia. Po długiej i dramatycznej podróży dotarli do wieży czarnoksiężnika, strażnika eliksiru. Ten starzec o twarzy wykrzywionej w permanentnym uśmiechu rzekł: Ha, więc chcesz eliksiru. Wiedz, że każdy łyk ma swą cenę. Jeśli go wypijesz, tylko pocałowanie w tyłek twojego wierzchowca odwróci skutki. Guram spojrzał z przerażeniem, a Cheval przyjął pozycję wybitnie niechętnego uczestnika, podnosząc brwi i prychając: Och, panie, chyba jednak nie jestem gotów uratować twojej skóry ceną mojej własnej godności. Guram, pewny siebie, natychmiast wypił napój. W swej naiwności nie zwrócił uwagi, że etykieta ostrzegała. Nie dla marzycieli o słabym żołądku, ani dla tych, którzy wierzą w swoją nieomylność. Efekt był natychmiastowy i katastrofalny. Guram postarzał się o trzydzieści lat w pięć sekund. Jego broda spadła w kłębach siwych włosów, a w oczach pojawiły się zmarszczki tak głębokie, że wydawało się, iż ktoś wyrzeźbił tam całe epopeje.
Cheval prychnął, machając ogonem i koślawo stając na jednej nodze, jakby chciał powiedzieć: gratulacje, panie, twoja nieśmiertelność właśnie uciekła przez tyłek twojej głupoty. Rycerz próbował przekonywać, błagać, a nawet śpiewać serenady, podczas gdy koń odskakiwał. Nagle Guram podstępnie wyciągnął kawałek marchewki i powiedział z dramatyzmem: och, wspaniały Chevalu, jeśli dasz się pocałować, możesz mieć tę marchewkę i moją wdzięczność, która jest wieczną legendą. A Cheval prychnął. Marchewkę sam sobie w tyłek możesz wsadzić, panie, ale skoro o mnie mowa... Koń zawiesił głos, patrząc z ironiczną powagą. Zgadzam się ci pomóc, jeśli podczas powrotu zostanę wierzchowcem. Wiesz, kto powinien być na wierzchu w tej podróży, prawda? I tak, w najbardziej absurdalny i groteskowy sposób, Guram pocałował Chevala tam, gdzie nikt normalny by nie odważył się spojrzeć, a magia zadziałała. Rycerz odzyskał młodość i energię, wyglądając jakby nigdy nie dotknęła go starość. Cheval z dumą w oczach i sarkastycznym uśmiechem spojrzał na Gurama i machnął ogonem z wyraźnym przesłaniem: czas na prawdziwe przywództwo, panie. Nim Guram zdążył zareagować, koń dosłownie wskoczył na jego plecy, siadając z taką pewnością, jakby zawsze to on był wierzchowcem, a rycerz jedynie twardą platformą do siedzenia. Guram jęknął, próbując utrzymać równowagę, podczas gdy Cheval galopował naprzód, każdy jego ruch pełen siły i gracji, a jego sarkastyczne prychania brzmiały jak komentarze do całej sytuacji. No cóż, panie, widać, że twoje marzenia o heroizmie będą teraz wyglądać trochę inaczej. Trzymaj się mocno. Ja prowadzę, ty, no cóż, ty jesteś pod spodem.